Dobrze, siema, witajcie, ja jestem Tariel i witam was z Elder Scrolls. Chciałbym powiedzieć online, ale witam was The Elder Scrolls 3 Morrowind w programie Retro Over. Dziś zapoznamy się z tą produkcją, pospominamy trochę i zobaczymy, jak ta produkcja zmieniła się na przestrzeni lat i dlaczego fale wody mnie denerwują. Oczywiście to jest tutorial, początek samej gry, który mi najbardziej podoba z całej serii, ponieważ krok po kroku poznajemy naszą postać, tworzymy ją i możemy dostosować do swoich upodobań. Ja wezmę Norda, ponieważ no powiedzmy będzie taki hołd do Skyrima. Oczywiście bez tej gry, bez Morrowind nie powstałaby seria dalsza. Historia tej części jest taka, że po kilku latach od stworzenia Daggerfall twórcy mieli problemy i dopiero teraz przy Morrowindzie, jakby powiedzieć, powstali jak Feniks z popiołów i budują właśnie się na tej serii. Tutaj właśnie trafiłem do opcji tworzenia klasy, która jest jedną również z ciekawszych opcji w tej grze. I zawsze gdy zaczynamy, zawsze jest inaczej i możemy dostosować właściwie do swoich potrzeb. I tutaj właśnie mamy trzy opcje tworzenia postaci. Możemy odpowiadać na pytania, wybrać z danej listy lub zupełnie tworzyć nową postać, wybierając jej dane współczynniki i umiejętności. Może wypełnimy dokumenty i możemy się specjalizować w walce, magii lub sprycie. Oczywiście walka. Współczynnik weźmiemy zwinność. Tarcza, partnerstwo, ciężki pancerz. Oczywiście tutaj broń, zresztą zobaczcie, ile dużo jest właśnie powiedzmy umiejętności. Porównując to do Skyrima, na przykład bronie dzielimy na ostrza i obuchowe. Pancerze oczywiście są średnie, ciężkie. Są też włócznie i topory osobno, także to jest dość rozbudowane. Dobra, nie będę już trochę tak wybierał tego wszystkiego, ale zaraz później wam wytłumaczę, na czym polega właśnie system rozwoju postaci. Oczywiście musimy też wybrać znak Zodiaku, czego nie było właśnie w Skyrimie. Oczywiście to będę porównywał tą grę do tego, ponieważ no, Skyrim jest jedną z lepszych produkcji i miejscami bardzo nawet chyba nawet lepszy niż Morrowind. A już o Oblivionie nie będę wspominał, ponieważ to jest temat na zupełnie inną historię. No dobrze, teraz czas na... To już... Aha, jeszcze muszę zabrać dokumenty.
Ok, teraz mogę wam pokazać jedną wad tej gry, która zawsze była w tej produkcji, czyli interfejs postaci. Jeśli chodzi właśnie o ekwipunek, sami widzicie, że przedmioty są strasznie, strasznie małe i dopiero gdy najedziemy na nie, to wiemy, co to jest. Najgorzej jest właśnie z butelkami i z wszelkiego rodzaju, jakby to powiedzieć, wszelkiego rodzaju zwojami, ponieważ nie ma różnicy naprawdę w wyglądzie, co jest lepsze, co jest gorsze, czym się one różnią. To jest mała wskazówka, jeśli się będziecie grali, to mamy już od razu jeden z przedmiotów magicznych. Tutaj możemy go od razu założyć. O Boże. No. O właśnie. Dawno nie grałem. Już musicie mi trochę wybaczyć. Oczywiście teraz zostaliśmy krok po kroku, dostajemy dostęp do wszystkiego. I oczywiście dostajemy dokumenty i oddajemy je kapitanowi. Tutaj właśnie mamy system dialogowy, który jest no już archaiczny i tego typu rzeczy nie robi się, ponieważ mamy tonę tekstu i po prostu możemy przeklikiwać i czytać wszystko, co chcemy. I oczywiście mamy też hiperłącza, nazwijmy to na niebiesko zaznaczone, gdzie możemy na przykład dostać w tym momencie zadanie i dodatkowo pytać kolejne rzeczy, kolejne i kolejne i tak dalej, i tak dalej. Okej, jak gra nam powiedziała już powodzenia, no to powodzenia. Teraz pokażę wam jeszcze jeden z trików w tej grze. Gdy wyjdziemy z pierwszego miasteczka kawałek dalej, myślę, że to będzie gdzieś tutaj, z tego co pamiętam. Spójrzmy na niebo i tutaj coś powinno się zaraz paść. Jeszcze nie, chyba tam trochę dalej. No ciekawe. Pamiętam, że to był właśnie jeden z sekretów, powiedzmy, tej gry, gdzie możemy... O, już jest.
Niestety to już <laughs> jest odskryptowane, ale to jest taki swego rodzaju bonus, gdzie możemy właśnie zabrać przedmioty i mieć dodatkowo już swoje nowe rzeczy. Oczywiście każdą postać może ukryć, zabrać i wszystko to, co mieliśmy. Mamy miecz. Ok, tak nasza postać wygląda. Z tyłu widok z tyłu jest naprawdę dość tragiczny. <laughs> Zresztą sami widzicie, że animacja boli. Tylko jeszcze pamiętam, jak się robiło, że można ją zobaczyć całkowicie. Ale dobra, to nieważne. Tak. Oczywiście walka jest też dość toporna. Niestety nie przeżyła <laughs> dość długo. Może z czymś zawalczymy, to zobaczycie. No zresztą mapy zobaczymy też. Świat gry jest bardzo, bardzo duży. Jedną właśnie z wad tej produkcji jest taka, że wszystko musimy robić na piechotę. Mamy oczywiście jakieś swego rodzaju rzeczy do transportu, ale niestety musimy większość miejsc przejść na piechotę. Jeśli chodzi o wykonywanie zadań, to jest ono standardowe dla tej serii. Po prostu przejdź gdzieś tam, zabij coś tam. Właśnie dla każdego RPG. Plus jest taki może problem z polską wersją językową. Tu mamy właśnie walkę. Takie brzydkie oko. No i to jest, na tym właśnie wyglądała cała walka. Nie mam żadnych, nie kombinujemy żadnych ataków. Możemy oczywiście z boku atakować lub po prostu trzymając dłużej zadać silniejszy cios. System rozwoju postaci wygląda podobnie jak w każdej serii Elder Scrolls. Im więcej czegoś używamy, tym jesteśmy w lepsi, ale po ukończeniu danego, powiedzmy, skończeniu danego levelu, dostajemy możliwość dysponowania współczynników, zwiększyć możemy siłę, oczywiście inteligencję i tak dalej, i tak dalej. Tutaj wchodzimy na pustkowia. Nie pamiętam już dokładnie, jak to nazywało się, ale to jest właśnie charakterystyczny motyw dla tej części. Spalone ziemię, pustynne. Dobra, zdechło.
No jak widzicie, tak wygląda właśnie <laughs> chciałem powiedzieć Skyrim, ale wygląda tak właśnie Morrowind. Dużo pustych przestrzeni. Niektóre lokacje są właśnie takie szarobure, trochę dołujące, a niektóre są właśnie bagienne. Nie mamy tutaj właśnie typowo RPG-owych lasów czy tundry jak w Skyrimie. Mamy właśnie tylko pustynię, jakieś wielkie grzyby w drodze. Zupełnie inny klimat niż taki, co mieliśmy do czynienia właśnie z innymi produkcjami. Oczywiście są też książki, zabieramy je. No i muzyka cały czas stoi na najwyższym poziomie. Słynny motyw, który właśnie już jest przerabiany, był przerabiany w Oblivionie, w Skyrimie. No i jest przerabiany będzie właściwie w wersji online. Dobra, tutaj właśnie sprawdzę, czy tutaj właśnie działa jeszcze jedna taka znajdźka, powiedzmy. Oczywiście woda. Ja osobiście, kiedy zobaczyłem pierwszy raz grę w akcji na trailerach, to oczywiście obejrzałem to chyba z 20 razy, ponieważ robiło to na mnie bardzo, bardzo duże wrażenie. No i w czasach, kiedy ta gra wychodziła, miała bardzo duże wymagania i mało kto mógł w to zagrać. A dziś możemy po prostu kupić tą grę za 5 zł i... Aha, to jest związane z zadaniem, już dobra, pamiętam, o co chodzi. Możemy tą kupić grę za 5 zł z dodatkami dwoma, które są bardzo ciekawe. I mieć przyjemność właściwie z tą grą i z tą serią jeszcze dłużej. Dobra, przejdziemy jeszcze do łazika. Czegoś bardzo dziwnego. Tak, podróż Balmora, słynne miasto. Tutaj właśnie najwięcej się dzieje. To jest pierwsze miasto, większe miasto, które odwiedzamy. Oczywiście w samej grze mamy wszystkiego rodzaju gildie, złodziei, wojowników i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście mógłbym opowiadać o tej grze jeszcze dłużej i jeszcze dłużej o przygodach, które możemy nas spotkać. Ale myślę, że najbardziej myślę, że lepiej, gdybyście je sami odkryli. Co jeszcze mógłbym powiedzieć? Szykuje się jeszcze powiedzmy mod, aktualizacja w sumie do tej gry, który przynosi grafikę z Skyrima właśnie do tego świata, do Morrowind i wygląda to naprawdę o wiele lepiej. I oczywiście wszelkie mechaniki też Skyrima będą przeniesione.
No i chyba myślę, że czas odpowiedzieć sobie na pytanie, czy warto zagrać w tym momencie w tą grę. Jeśli nie mieliście przyjemności z tą częścią, to myślę, że warto jak najbardziej. Zwłaszcza gdy lubicie właśnie tą... A, nie kupuję tego typu rzeczy, nie kupuję tego typu rzeczy, dobra. Jeśli właśnie polubiliście właśnie Skyrima, a jeśli nie graliście w ogóle w RPG, to myślę, że to jest jedna z pierwszych produkcji, którą powinniście zagrać, która jest dość bardzo przyjemna. Graficznie póki co jedynie modele postaci i twarze mogą razić ich animacje, ale na pocieszenie powiem wam, że to cały czas raziło nawet w tamtych czasach i nie było to coś mało nagannego. Dobra, wejdziemy do wody. No niestety <laughs> szału nie robi. Dobra, myślę, że zostawię was taką myślą na koniec, że Morrowind i Skyrim to są jedna z najlepszych produkcji The Elder Scrolls. Jeśli chodzi o przyszłą wersję online, to myślę, że możecie spokojnie lepiej zainwestować właśnie chyba w Morrowind niż w wersję online. Przyniesie wam ona więcej satysfakcji. A ja żegnam się z wami do następnego odcinka Retro Over. Cześć i na razie.